Cześć Wam, zapraszam Was na kolejny film z naprawy karty graficznej. Tym razem AORUS R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt Master, czyli chyba najbardziej wypasiona karta od Gigabyte'a, od Aorusa. Tak się prezentuje karta. Wielka, potężna, grubaśna i ona ma, jak dobrze kojarzę, właśnie w tym miejscu ekran L C D. Możemy sobie tam różne rzeczy wyświetlać, temperaturę bodajże, ewentualnie jakieś tam, e, gify, animacje. Natomiast jaki jest problem z tą kartą? No, gniazdo się wypaliło. Jest to gniazdo chyba jeszcze te stare, czyli dwanaście V H P W R, gdzie no dochodziło do wypalenia tego gniazda. No tutaj zbytnio tego nawet nie widać. Wygląda na normalne gniazdo, zero wypalenia. Ale gdzie jest wypalenie? Wypalenie jest w środku. Dopiero ujęcie z mikroskopu pokażę Wam usterkę. No teraz wszystko ładnie widać, wypalone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć pinów. Czyli te górne piny są wypalone. Tak, o tutaj coś tam się konkretnie paliło. Ciekawe, w jakim stanie jest sam przewód od zasilania. Wreszcie będzie to szybki film z naprawy. Wcześniej wylutowałem sobie z nowej karty R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, tak, seria pięćdziesiąt, nowa karta, która zaliczyła dzwona, no i niestety nie udało jej się naprawić. Nowe gniazdo. A jest to już gniazdo dwanaście V dwa razy sześć, chyba jakoś tak. I ono jest już delikatnie poprawione. Te gniazdo również występowało w tych kartach. E, w niektórych R T X-ach, e, czterdzieści dziewięćdziesiąt mam kilka P C B właśnie takich, no i tam było takie gniazdo, czyli poprawione. W późniejszej części filmu porównamy sobie, jak wygląda, jakie są różnice w starym gnieździe i w tym nowym. Na pierwszy rzut oka tak naprawdę tylko widać, że dolne piny, piny sygnałowe, które, e, sygnalizują podłączenie, e, wtyczki, one są skrócone. Ale zresztą to sobie zobaczycie, e, na filmie. Czas na demontaż układu chłodzenia. Plomba gwarancyjna, czyli karta nie była rozkręcana i bardzo dobrze. Nie było tam ślady dłubania. Dobrze czytałem informacje od klienta, które mam. Prawdopodobnie wymiana termopadów się tutaj szykuje. Natomiast, e, zobaczymy, w jakim będzie, będą stanie. W takich kartach raczej nie jest konieczne, konieczna ich wymiana. I co? Tutaj teraz tylko cztery śrubki. Plomba gwarancyjna. Już nie ma gwarancji. W ogóle chyba ta karta dawno po gwarancji, co? Nawet nie wiem, ile już one są na rynku. No i teraz tak, śledź. Nie, śledź akurat zostaje. Mam mój otwierak. O, dobra. Tak, tutaj mamy wtyczki od zasilania wentylatorów, od zasilania ekranu.
Chyba tak. Też się tak ciężko się czasami demontuje. Nie wiem, kto to projektował. Dobra, tutaj, tutaj mamy wszystko. Ogólnie nie wiem, czy karta działa. Mam to później sprawdzić, ale to sprawdzę dopiero po, wiadomo, wymianie gniazda, tak? No i dobra, coś tam idzie. Aha, tutaj jeszcze są dwie śrubki, które trzymają tutaj chyba tą blaszkę. Tak. Dobrze zauważyłem. No dawaj, dawaj, mam. To, to, to. I jeszcze chyba będą... Nie no, słuchajcie, termopady. O, ale co ja tutaj widzę? Coś brązowego. Czy to jest tylko brud, czy to jest wypalony układ zasilania? Szczerze, nie wiem. Będę musiał to sobie zobaczyć. I tutaj mamy kolejne wtyczki. Być może, nie wiem, też od wentylatorów. Sterowanie wentylatorami, wiadomo. E, gdzieś podziałem mój biały marker, którym zawsze sobie, wiecie, oznaczałem, w którą wtyczkę się wpiąć. No dobra, to nie mam, to zaznaczę sobie coś takiego, zrobię. Czyli tutaj namaluję sobie, zresztą mam, mam film. <laughs> Mam film, nagrywam film. <laughs> W sumie racja. No i tak, czy one ładnie zejdą? Nie, nie, one nie zejdą ładnie. Bardzo ciężko się odpina te wtyczki. Czy to karty e, Gigabyte'a, czy jakieś inne. Trzeba tu delikatnie podważyć, to podważyć i dopiero to idzie. Aha, no i tutaj troszeczkę upierdzieliłem wtyczkę, ten plastik, natomiast wymienię, nie ma problemu. Tu za mocno odgięłem to. Takie powinny być, kurde, <laughs> w zestawie do demontażu dla serwisantów. No i jest. Ciekawe, czy to jest brud, czy po prostu sekcja zasilania się gdzieś tam wypaliła. Pasta. Eee, czy to jest zwykła pasta, czy to jest P T M? To jest... Hmm. Wygląda tak jakby trochę P T M. Nie, to nie jest P T M, to jest zwykła pasta. No już widać, że karta mogła łapać wysokie temperatury na samym rdzeniu. Tutaj mamy goły placek, gdzieniegdzie też gołe placki. No właśnie, więc no tutaj już coś mogło się da-, dziać. Co do termopadów, no kurczę, słuchajcie, nie. Tutaj nie ma konieczności wymiany termopadów. Termopady są w bardzo ładnym stanie. Takich termopadów nie ruszam, nie tykam. No i kolejna sprawa. Spójrzcie, jaka jest ilość tych termopadów. No tutaj sporo było trzeba wymieniać.
A jeszcze tak na szybko, żeby upewnić się, że sekcja zasilania nie padła. Chociaż no, raczej wątpię. Z serii czterdzieści bardzo rzadko kiedy wypalała się sekcja zasilania. Tutaj mamy oczywiście co? Rezystorki pomiaro-, pomiarowe. Na nich możemy sobie zobaczyć. Rośnie ładnie, kondensatory się ładują. Tutaj też nie ma. Ewentualnie tutaj jeszcze możemy sobie zobaczyć za cewką, tak? Bo nie wiem, może cewka, mm, się wypaliła jakimś cudem, co wątpię. Chociaż kiedyś takie miałem przypadki, że na linii dwunastowoltowej od P C I cewka była taka brązowa, e, no i była uszkodzona. I jeszcze tutaj mamy linię dwunastowoltową. Też nie ma zwarcia, czyli, czyli jest ok. Ewentualnie jeszcze pamięci V RAM. Ładnie. Tutaj mamy dwunastowoltową linię P C I. Jest w porządku. Bezpiecznik. Oznaczenie Q, czyli to jest bezpiecznik piętnastoamperowy. Dobrze mówię? Z K to jest dwudziestoamperowy. E, dobra, czyli bezpieczniki są w porządku. Czyli to mamy z głowy. Backplate demontuję. No i bierzemy się za wymianę tego gniazda. Ale widzę, że te gniazdo no jest krzywe. No tutaj tego zbytnio nie widać. Ale to gniazdo jest, o, widzicie? Coś tutaj, albo ktoś bardzo mocno wpychał te gniazdo, e, wtyczkę od zasilania, albo coś tam się, nie wiem, wydarzyło w transporcie, nie wiem. Po czym rozpoznać nowe gniazdo od starego? Po tym oznaczeniu. Tutaj mamy H plus, czyli jest to złącze dwanaście V H P W R. Natomiast nowe złącze dwanaście V dwa razy sześć ma oznaczenie H plus plus i tym możecie właśnie rozpoznać, e, jakie jest gniazdo w waszej karcie. Co do samej wymiany, nie będę tutaj grzał hotem, tylko kombinerki bardzo ostre, które dostałem od widza, bodajże pana Irka, bardzo dziękuję za paczuszkę. E, przydają się naprawdę. Wcześniej nie miałem, pewnie widział na filmie i mi po prostu wysłał. Co muszę zrobić? E, no to po prostu będę te gniazdo demontował takim grotem do, e, B G A. Natomiast, żeby to zrobić, muszę po prostu tutaj sobie te piny poucinać. Poucinam sobie te piny, żeby mi nie przeszkadzały. Zresztą to nie jest pewnie pierwszy film, który widzicie na moim kanale z wymiany gniazda takiego, bo były takie filmy.
Posprawdzam sobie, czy to na pewno się ucięło. Nie, no ładnie się ucięło. No i dobra, teraz tak, na drugą stronę to troszeczkę będzie mi przeszkadzało. Tutaj mamy diodę, tak? Sygnalizującą bodajże podłączenie wtyczki. A gdzie ja mam? Tu mam. Nakleję sobie kawałeczek folii aluminiowej, żeby zakryć te, zakryć tą diodę i rezystor. To nie będzie miało wpływu na nic. O, jest, jest. Teraz pewnie ciemniejszy ekran się zrobił. Obraz znaczy się. Ze względu na to, że e, odbija to, tak? No i teraz tak, muszę grzać sobie o te tutaj pady. Tylko, tylko, tylko tak. Muszę to jakoś zrobić, żeby złapać te gniazdo. To będzie bardzo ciężkie. Pewnie zrobię to już poza kamerą, żeby to chwycić. A teraz pokażę Wam, no, o co mi tutaj dokładnie chodzi, tak? Cynujemy to sobie. Duża ilość cyny. Trzeba pokryć te wszystkie pady świeżą cyną. Trochę na smrodze, wiadomo. Ale można to zrobić na stacji B G A. Nowe gniazda, sprawne gniazda właśnie demontuję zazwyczaj na... O, tutaj się... Ciekawe, czy nie odlutowałem? Nie, już myślałem. Nowe gniazda odlutowuję właśnie na, na stacji B G A. Wtedy tam sobie ich nie uszkodzę standardowo. No i tak, to mam, to mam. Robię taką wielką bułę cynową, żeby wszystkie pady mi tutaj, e, wiadomo, były pokryte. No i tak muszę to sobie mieszać, mieszać. Natomiast teraz to zrobię poza kamerą, bo muszę teraz te gniazdo chwycić z drugiej strony. Stare gniazdo zdemontowane. Tak, wiem, że mam dziury w rękawiczkach. Nie można ich dostać już na Renexie. Są tylko dostępne z taką gumą na końcu, co mi, kurczę, no nie odpowiada. Świeża cyna, trochę topnika. No i do wyczyszczenia P C B użyję mojej krówki. O, to jest moja krówka. Nawet wyczyściłem ją. E, nałożyłem nowy pojemniczek, który zbiera starą cynę. Dodatkowo hot, który podgrzeje mi tutaj P C B.
Przed zamontowaniem nowego gniazda pokażę Wam, jakie są różnice widoczne gołym okiem między nowym a starym gniazdem. Chodzi głównie o te piny, tak? W starym gnieździe te piny są o wiele dłuższe. Natomiast tutaj w nowym gnieździe te piny są schowane tak do środka. No i jest różnica. O, tutaj to ładnie widać. One są praktycznie, no, zaczyna się tutaj gniazdo i one już tutaj są. Natomiast tu, no, o, tutaj ładnie to widać. To jest tak naprawdę chyba jedna z większych różnic między nowym a starym gniazdem. Plus nie wiem, czy czasami te piny też nie są grubsze. Natomiast to bym musiał sobie sprawdzić w specyfikacji tego gniazda. Tutaj mam nowe gniazdo. No i wstępnie ono już tak no jest wypozycjonowane, żeby było prosto. No i teraz ono jest prosto. Tak? Tak. By się tutaj zgadzało. Ewentualnie jeszcze je można trochę do przodu. Tak, żeby było no, w miarę prosto, tak. Coś tam będzie gdzieś schodziło delikatnie, no to czasem może. No ale tu jest mniej więcej prosto. Teraz trzymając sobie gniazdo z drugiej strony, trzeba je złapać. Dobra, świeżej cyny. Topnika świeżego, teraz cyna. No i to na szybko złapać. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak, tu jedna strona. No to taśma już mi jest niepotrzebna. Druga strona. To jest tylko tak, aby złapać, wiecie, żeby się one trzymało. Natomiast yy, prawidłowy wlót to już przy użyciu hota, no i lutownicy. Dobra. Bo tak samym... Ach, gorące, gorące, gorące parzy. Parzy z drugiej strony. O, mniej więcej o to tutaj chodzi. No i teraz użyję sobie ponownie hota. Sprawdźmy teraz, czy cyna z drugiej strony się przelała. Nie, no jest ładnie. Wszędzie cyna jest? Tak. Piny sygnałowe, tam też e, cyna się ładnie przelała. Zostało jeszcze nałożyć pastę. Termopady, tak jak mówiłem, zostawiam, nie ma sensu ich wymieniać. Temperatury raczej powinny być bardzo ładne.
Dobra, rdzeń błyszczy się. Kurczę, i to, i to jak? Teraz tak, P T M. P T M, mam tutaj kilka plasterków. Eee, której strony by to uciąć? Co będzie tu pasować? To będzie oczywiście za duże, tu za małe, czyli to. No i teraz tak, ucinam sobie w taki sposób. Tutaj mi się to kończy. Nożyczki. O, są nożyczki nawet. Sądziłem, że nie znajdę. Dobra, tutaj ciach, tutaj ciach. O, ażem przesadził. Ale to nic. To jest, to jest. Chyba pokazywałem wam, w jaki sposób takiego P T M-a zamontować. Dobra, tutaj z jednej strony, tylko teraz tak, trzeba znaleźć o właśnie dobrą stronę, żeby go odkleić. Znalazłem taką stronę. Teraz tak, biorę sobie to tu. Nakładam P T M-a. Troszeczkę się uciął za, za szeroki. Tak, teraz tak, ładnie go głaszczę. Z jednej strony, z drugiej strony, z trzeciej, z czwartej. Ten rdzeń tutaj ładnie się odciska. O, i ten nadmiar tego P T M-a po prostu się ucina. Teraz to podnoszę. Jeżeli dobrze poszło, nadmiar P T M-a został mi tutaj. I tak naprawdę to by było tyle. Tutaj wymieniłem te gniazdo, tak, które mi tam delikatnie pękło, te zatrzaski. Wymieniłem, żeby nie było, że zabrałem się za kartę i co, popsułem, nie? Tak dla świętego spokoju. Tamto w niczym by nie przeszkadzało kompletnie, ale jest nowe, jest nowe. Znaczy się nowe, no z używanej karty, wiadomo. Teraz tak, to i to. Tak, te wtyczki to też, kurczę, są takie sztywne. Straszne. No ale dobra, trzeba jakoś tam je wpasować. I żeby tylko tutaj pinów nie pogiąć. Czy już pogięłem coś? Nie, dobra, wlazło. Wlazło. No i co? W tym momencie mamy tylko jedną szansę, żeby to ładnie zapiąć. Jak już P T M się rozgrzeje, to możemy bez problemu sobie zdemontować układ chłodzenia i ewentualnie coś tam poprawić. Natomiast teraz, no niestety, ale no nie. I teraz weź tu, tu traf. Weź tu traf. Tu mam, tu mam, pewnie wam zasłaniam. No ale to wiecie, no musiałem. Jest, jest. Śrubowkręt. Jest, jest. Załapię tutaj go na cztery śrubki, te główne, żeby ładnie się P T M docisnął. No i później resztę, ale to już was nie będę chyba zanudzał, no bo Bo nie chcecie oglądać, jak kartę składam. O, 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 tak, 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 gdzie ona jest? Tu jest. Tu jest. Tu? No, co prawda ta śrubka z tym. Jejku, jak to się nazywa? Z plombą gwarancyjną była wyżej, ale to bez znaczenia, są te same śrubki. Jest, jest, dociśnięte, dociśnięte, dociśnięte. Wkręcam resztę śrubek i widzimy się już na testach. Skoro tutaj leci Wiesiek, no to uruchomię tutaj Cyberpunka. Pokażę wam, że no tutaj wszystko mniej więcej działa. Dobra, kogoś tutaj co? Pozabijamy. Ktoś tutaj we mnie chce. Kurczę, strzelają we mnie. Dobra. Zrobimy rozróbę małą. A tutaj się policja zjedzie pewnie. Tak. Ogólnie w Cyberpunka bardzo mało e, grałem. Tylko do testów. Specjalnie go zakupiłem, żeby... Ojejku. E, specjalnie go zakupiłem, jak testowałem chyba Blinka. Dobra, uciekam gdzieś. Nie wiem, czy mogę uciec. A zaraz zobaczymy. Czy będę mógł uciec jakimś samochodem? Dobra, jak tu wejść? Jak tu wejść? Dawaj. F, szybko. Szybko, póki policji nie ma. <laughs> e, dobra. Kontynuuj. No dobra, to uciekam. Ej, ale czemu nie mogę? Aha. Nie mogę sterować. Tak, o tym się steruje, ale dziwnie. Dobra, to jest w sumie, wiecie co, nieistotne. Co prawda gram tylko Full H D i Ray Tracing, żebyście widzieli całe okno. Ale pokażę wam może teraz, jak ktoś inny w ogóle to prowadzi? Tak, auto samo prowadzi.
Namierzono pojazd podejrzanego.
Dobra, to nieważne. Pokażę wam jeszcze temperatury, jakie w tej chwili są podczas grania. G P U sześćdziesiąt stopni, hotspot sześćdziesiąt sześć, pamięci V RAM sześćdziesiąt cztery stopnie. Bardzo ładne temperatury. Natomiast, e, będę testował jeszcze kartę w pełnym oknie, full ustawienia jakie się da i zobaczymy wtedy, jakie będą temperatury. Ale no tutaj wymiana termopadów no w ogóle jest zbędna. P T M wyleciał na rdzeń i to już rozwiązało problem z temperaturami. Być może takie były, bo pokazywałem wam na filmie, że w jednym punkcie nie było w ogóle pasty, tak? Był goły pa-, goły placek i pewnie temperatura hotspotu była dosyć wysoka. Wiesiek tutaj bardziej rozgrzał kartę, a co się dziwić, gram na pełnym ekranie, ustawienia bodajże najwyższe jakie są możliwe no i sami widzicie, jakie mamy temperatury. Czas podsumować naprawę. Uszkodzone gniazdo dwanaście V H P W R w karcie AORUS Master R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt. Poprawiłem fabrykę i wstawiłem tutaj gniazdo dwanaście V dwa razy sześć, czyli te nowsze gniazdo z oznaczeniem H plus plus, czyli mamy tutaj dwa plusy.
Tu jest stare gniazdo. Szybka, w miarę prosta naprawa, jeżeli macie dostęp do lutownicy, hota, e, krówki ewentualnie gdzieś na polu czy coś, <laughs> to możecie sami wymienić takie gniazdo. Jeżeli filmik się podobał, oczywiście łapka w górę, koniecznie subskrybujcie kanał. Jeżeli filmik się Wam podobał, udostępnijcie go gdzieś tam dalej. Niech wiedzą, że problem z tymi gniazdami jest dalej. Ale to jest problem poniekąd producenta, poniekąd samego użytkownika. W tym wypadku, nie wiem, może wtyczka była źle dopięta, no i takie coś się wydarzyło, bo te piny no, są po prostu wypalone w środku. Samo gniazdo na zewnątrz wygląda ładnie, ale no, no wiecie, ile tych teorii na temat ty-, tego gniazda jest. Na razie, hej.